Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Polski punkt widzenia. Krzysztof Loż, witam Państwa. Dzisiaj moim Państwa gościem jest pani doktor Gabriela Masłowska, poseł PiS. Szczęść Boże.
Szczęść Boże, witam Państwa.
Pani poseł, spotykamy się akurat w ostatnim dniu kadencji. Te 4 lata z czym się będą Pani kojarzyły? Z dobrymi rzeczami czy raczej smutnymi?
I tak, i tak. Jest to okres bardzo wytężonej pracy, bardzo intensywnego życia i jest to okres bardzo ciekawej pracy, ponieważ te sprawy, z którymi się spotykamy, zarówno pracując w naszych biurach poselskich, jak też podczas prac legislacyjnych, to jest ogromne, ogromne doświadczenie życiowe. Spotykamy się z bardzo ciekawymi sytuacjami i no, jest zawsze to <laughs> towarzyszy mnie osobiście przynajmniej próba, chęć zmierzenia się z tym problemem. Mimo że byliśmy w opozycji, starałam się jednak podjąć próbę rozwiązania problemu, który był ważki ze względu na sytuację osób, ludzi, Polaków, czy też ze względu na stan państwa, na troskę o polską państwowość. Z tym, że jednocześnie, przepraszam, był to trudny okres, dlatego że rządząca koalicja w tej kadencji, jak rzadko kiedy, lekceważyła nasze propozycje, nasze inicjatywy, lekceważyła projekty ustaw, nie dopuszczając w ogóle do procedowania albo zatrzymując w połowie drogi na etapie prac komisji, podkomisji, mimo że mieliśmy świadomość, że sprawy i problemy społeczne do rozwiązania są pilne, nie cierpią zwłoki.
My mało wiemy.
Dlatego tak czasem trudno było mi osobiście <laughs> znaleźć wytłumaczenie, dlaczego tak jest w polskim parlamencie. Była to bardzo niezdrowa pod tym względem sytuacja.
Mamy nadzieję, że w październiku, kiedy parlament będzie w nowym składzie, to może już te złe obyczaje nie wrócą.
Pozostaje mieć nam taką nadzieję, że Polacy wyciągną wnioski i są dobrymi obserwatorami życia społecznego i w sytuacjach trudnych potrafią się mobilizować i podejmować dobre decyzje. No, żywimy taką nadzieję.
Pani doktor, zaprosiliśmy panią dzisiaj do studia, żeby porozmawiać przede wszystkim o spotkaniu ministrów unijnym, spotkaniu ministrów finansów ECOFIN-ie we Wrocławiu. To spotkanie w ramach polskiej prezydencji.
Czy poza, że tak powiem, walorem kurtuazyjnym tego spotkania to coś pożytecznego możemy z niego wynieść?
Spotkanie nieformalne ministrów finansów państw Unii Europejskiej we Wrocławiu, które ma miejsce dzisiaj, z jednej strony jest efektem krytycznego stanu finansów państw strefy euro, ale jednocześnie pokazuje, że biurokraci unijni są po prostu przerażeni tą sytuacją i szukają jakichś rozsądnych dróg wyjścia. Jednocześnie wskazuje na to to spotkanie, jak i wypowiedź ministra finansów i wiele innych wcześniejszych spotkań, już nawet w ramach prezydencji przed nią, pokazuje, że ta sytuacja kryzysu finansów w świecie, a także w strefie euro, będzie powodowała uruchomienie środków zaradczych w postaci zwiększenia integracji wśród państw strefy euro. Tak przynajmniej do tego, tak, zwiększając, zacieśniając integrację w ramach Unii Europejskiej poprzez kolejne zabieranie państwom narodowym kolejnych elementów naszej suwerenności, chociażby pomysł tych Unii Gospodarczo-Fiskalnej, wprowadzenia wspólnych podatków, czy euroobligacji, czy nawet wcześniejszy pomysł na utworzenie nowego rządu.
Czyli ratujmy się przed kryzysem,
Wręcz w wystąpieniach oficjalnych mówi się o potrzebie zacieśniania integracji aż do federalizmu. Niestety to brzmi także w ustach naszych polityków. I my owszem o tym wcześniej mówiliśmy, przestrzegaliśmy już począwszy od referendum unijnego, że wszystko to będzie zmierzać do budowy Europejskiego Państwa Federalnego, za co byliśmy ośmieszani i krytykowani. A teraz to się ziszcza i wręcz twórcy, pomysłodawcy i zwolennicy otwarcie już mówią o potrzebie budowania Stanów Zjednoczonych Europy, co było doświadczeniem pana ministra, pana prezesa Narodowego Banku Polskiego Belki, który mówił o potrzebie zbudowania w najbliższym czasie Stanów Zjednoczonych Europy na terenie Unii Europejskiej.
a teraz to się ziszcza. Może idea i ładna, i piękna, tylko że, pani poseł, czy możliwa do realizacji? Bo w zasadzie w Europie mamy tak duże różnice między gospodarkami. Na to się nakładają jeszcze różnice między poszczególnymi państwami, kultury, poziomu cywilizacyjnego, pewnych wartości, które w tych państwach przeważają, że no, trudno sobie wyobrazić budowę takiego jednolitego państwa. Chyba że siłą.
Tak, no, miejmy nadzieję, że do tego nie dojdzie. Wielokrotnie o tym mówiliśmy, że tak daleko posunięta integracja aż do utworzenia, likwidacji na przykład walut narodowych i wprowadzenia jednej waluty euro, jest to zła koncepcja i koncepcja, która jest szkodliwa nie tylko ze względu na to, że ogranicza suwerenność państw i przez ten fakt jest, no, która jest wartością, prawda, i przez ten fakt jest szkodliwa, ale także ze względu na to, że powoduje wyhamowanie wzrostu gospodarczego, co dowiodło utworzenie strefy euro. Od momentu jej powstania państwa strefy euro wykazywały niższe tempo wzrostu gospodarczego. Jest to koncepcja chora ekonomicznie. Nie da się wobec tego teraz jakimiś próbami zacieśnienia integracji i powiększenia wpływu instytucji europejskich, urzędników europejskich na polityki gospodarcze i życie gospodarcze poszczególnych państw nie da się naprawić. Ekonomia ma swoje prawa, metodami administracyjnymi się tutaj nie da nic zrobić. Ta sytuacja, która ma miejsce w tej chwili, to trochę mi przypomina to powiedzenie biblijne, co się dzieje, kiedy młode wino wlejemy do starych bukłaków. Strefa euro jest rozłożona gospodarczo. Pokazała, że wspólna waluta oznacza zabranie państwom narodowym takich instrumentów, które im pozwalały szybko reagować w różnych sytuacjach na
Tak, obniżanie wartości waluty albo umacnianie jej.
zmiany stóp, zmiany kursu walutowego czy stóp procentowych. A więc ze względów praktycznych, już pomijając względy ideologiczne, po prostu nie ma żadnego uzasadnienia. Zresztą profesor Pawłowicz przedstawiła świetną analizę, jeśli chodzi o aspekty prawne. Otóż oczywiście tak jest. Państwa mają różną strukturę gospodarczą, różny poziom życia gospodarczego.
Rozwiązania prawne, przecież patrząc na prawo brytyjskie, ono jest kompletnie odmienne, czy irlandzkie, prawda, od tu prawa kontynentalnego.
Tak, także prawne różnice, także historyczne. I nie da się w każdym czasie do wszystkich państw zastosować takich samych instrumentów, takich samych narzędzi w zakresie polityki pieniężnej czy polityki fiskalnej, bo jeśli one będą skuteczne dla na przykład obniżenia stóp procentowych dla jednej gospodarki w tym czasie, to akurat dla innych nie wyjdą na dobre. I ja często o tych sprawach mówiłam, panie redaktorze, w przeszłości. Byłam trochę osamotniona, teraz już nie jestem tak osamotniona. Jest coraz więcej posłów i ekonomistów, którzy kwestie nieracjonalności zlikwidowania złotego i wprowadzenia obcej waluty podnoszą. Mamy także w Europie głosy, które również podkreślają zagrożenia z tego tytułu. Między innymi Farage Nigola, to jest eurodeputowany Wielkiej Brytanii, który jest szefem partii niepodległościowej, który wyraźnie mówi, że dalsze zacieśnianie integracji czy utrzymanie tej wspólnej waluty, to do czego zmierza w tej chwili właśnie ECOFIN i Unia Europejska, może zagrozić wręcz uruchomieniem, ujawnieniem się różnych nacjonalizmów i różnymi konfliktami, dlatego że społeczeństwa europejskie odczuły wyraźnie na własnej skórze, co znaczy likwidacja waluty. Społeczeństwa poczuły pogorszenie stanu poziomu życia, tak? I w związku z tym, jeżeli będzie ubożenie nadal, tego nie będą tolerować. Może to się kończyć różnymi zawieruchami, prawda, niekoniecznie dobrze pokojowymi.
Pokojowymi. Pani poseł, czyli...
Dlatego jest czas w tej chwili, panie redaktorze, żeby z tego wyciągnąć wnioski. I w tym kierunku powinna pójść rola naszego i działanie naszego rządu i jego przedstawicieli w ramach prezydencji. Oni nie powinni się w tej chwili wtrącać w ratowanie finansów strefy euro, ale raczej pomyśleć o tym, jak wywalczyć, wykorzystując kryzys finansów strefy euro, jak wywalczyć dla nas klauzulę opt-out. To, co ma Dania czy Wielka Brytania, czyli przyzwolenie na to, że nie musimy być w sferze euro. Zresztą i Czesi, i Wielka Brytania.
Ale jest to możliwe, pani poseł, no bo znowu przekonywani jesteśmy co i rusz, że podpisaliśmy traktat akcesyjny, gdzie co prawda nie wpisaliśmy daty przyjęcia euro, ale euro mamy przyjąć.
Tak, nie ma tej daty rzeczywiście i to jest dla nas duża szansa, bo prawdopodobnie byłyby jeszcze większe naciski, zarówno wewnętrzne, jak i ze strony instytucji europejskich na to, żeby Polska szybciej weszła do strefy euro.
Żeby był kolejny, który będzie płacił na Grecję i inne państwa.
Gdyby taka data była, ale nie ma tej daty, jest to dla nas wielka szansa.
Tak?
Oczywiście pod warunkiem, że władza to rozumie i zechce w tym właśnie kierunku wykorzystać, prawda? Poza tym nie jest nigdzie powiedziane, że prawo europejskie nie może być doskonalone i powinien rząd podjąć działania takich zmian w ustawodawstwie europejskim, aby wywalczyć dla Polski klauzulę opt-out. Na przykład jeśli chodzi o Czechy, jeśli chodzi o Bułgarię, mamy coraz bardziej wyraźne głosy, jak to sprawa jest ważna i że oni nie zamierzają do takiej strefy euro w tym momencie wchodzić.
Czyli może trzeba budować alians tych państw.
A poza tym jest jeszcze jeden alians oczywiście, ale jest potrzebny, tutaj jest jeszcze trzeci argument. Trzeci argument, kiedy Polacy głosowali za wejściem do Unii Europejskiej, Europejskiej. Tam wyraźnie nie było mowy o euro. Była mowa owszem, ale o jednej walucie, o jakiejś jednej walucie, a nie o euro, więc nie głosowali za euro. Także można by ten argument również wykorzystać właśnie w obronie przed popełnieniem błędów, jakie popełnili inni. Grecja jest tego smutnym przykładem, ponieważ jako kraj słabszy była niedostosowana do poziomu stóp procentowych i kursów walutowych, które fundował Europejski Bank Centralny i wobec tego ma między innymi z tego powodu problemy i powinniśmy z tego tytułu i z takich zdarzeń przykrych innych wyciągać wnioski.
Czy na siłę w sumie była wepchnięta do strefy?
I to jest moment, właśnie ten kryzys finansów w Europie. Ogromny kryzys, bo 3 lata łagodzenia kryzysu nie przyniosło skutków, mimo że wielkie pieniądze publiczne, pieniądze obywateli, podatników były w to wpompowane. I teraz, no niestety, płynność banków europejskich jest bardzo poważnie zagrożona.
Mimo że to te banki te pieniądze tak naprawdę dostały w dużej części, prawda?
Tak, o to chodzi właśnie i nawet USA ograniczają akcję kredytową dla różnych instytucji europejskich w obawie, że no, powtórzy się sytuacja taka jak z Grecją. Stany Zjednoczone, między innymi dlatego przedstawiciele Stanów Zjednoczonych biorą udział w różnych tego typu rozmowach, bo domagają się, żeby Unia zagwarantowała, że jest jeszcze jednak na tyle silna, że już ma jakieś zabezpieczenia dla kolejnych państw zagrożonych, na przykład Włoch, prawda? Więc tu brakuje w tej chwili płynności, brakuje w Unii Europejskiej sporych kwot tysięcy dolarów, żeby ten kryzys w tej chwili załagodzić i my nie wiemy, czy takimi możliwościami dysponują państwa. Nie wiemy na przykład, jakie są